Dostaję od Was wiele pytań o to, jak skutecznie uczyć się języka angielskiego samemu i w dodatku za darmo. Jeżeli szukasz odpowiedzi na to pytanie, trafiłeś czy trafiłaś pod dobry adres. Ja nazywam się Pan od angielskiego i dzisiaj pokażę Ci, jak uczyć się języka angielskiego, marnując czas. Co to znaczy? Oglądasz swoje ulubione treści na YouTubie, marnujesz czas i przy okazji uczysz się. Pokażę Ci moją tajną metodę teraz za darmo dla wszystkich widzów kanału Pan od angielskiego. Po tym wideo Twoje życie nie będzie już takie samo, oszczędzisz na korepetycjach z języka angielskiego, a ja stracę pracę? Ale nie powinienem tego nagrywać. Dlaczego? Nie. Nie no, przecież jak to nagram, to moi uczniowie przestaną chodzić na korepetycje, ja przestanę zarabiać. <laughs> Nie mogę tego nagrać, <laughs> dobra. Do zobaczenia. Subskrybujcie kanał. <laughs> To był żart.
Panie pan od angielskiego, podpisał pan kontrakt. Jest pan zobowiązany do nagrania dla nas tego materiału.
Ale ja wtedy stracę pracę.
Rozumiemy się?
Dobrze, nagram co chcecie, nagram co chcecie. Dobrze, okej, w porządku, zrozumiałem. Witajcie w kolejnym odcinku.
Nie no, make-up, zróbcie coś z nim, jak to wygląda, no. A ty się skup i mów dokładnie to, co ci napisaliśmy.
Z tego wideo wyciągniesz trzy cenne lekcje. Po pierwsze, poznasz nowe zwroty z zakresu Business English. Po drugie, pokażę Ci fascynujący sposób, jak wykorzystać grę karcianą Magic the Gathering do nauki angielskiego. A po trzecie,
Pokażę Ci, jak uczyć się języka angielskiego z filmów na YouTubie. Oglądaj do końca, przeprowadzę Cię krok po kroku przez sposób, dzięki któremu będziesz mógł oglądać absolutnie wszystko, bez względu na poziom trudności. Nauczysz się, jak po prostu rozwijać swoje hobby, korzystając z amerykańskich treści, a nauka angielskiego będzie tylko produktem ubocznym.
To wideo to taka matrioszka. W środku zawarłem mój biznesowy wideo essay, którego użyjemy jako materiału treningowego.
Wiem, że pewnie teraz się boisz, że to jest za trudne, że będzie bolało,
a więc nie przejmuj się, przeprowadzę cię za rączkę przez cały proces, ok?
I ja wiem, może być ciężko, możesz po pewnym czasie poczuć się zniechęcony czy zniechęcona i wyłączyć się, przestać słuchać, ale nie rób tego, wytrwaj do końca. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Postaraj się jak najwięcej zrozumieć z kontekstu. Do rozumienia szczegółowego przejdziemy za chwilę. Na razie twoim zadaniem jest przetrwać. Wyobraź sobie, że spadasz w dół z wielkiego klifu. I tak spadniesz, i tak spadniesz. Ale możesz wybrać albo sytuację, w której rozkładasz ręce, zamykasz oczy i czekasz na spotkanie z ziemią, albo możesz wybrać walkę. Starasz się chwycić gałęzi, starasz się spaść na półkę skalną, walczysz. Twoje lądowanie prawdopodobnie i tak nie będzie zbyt piękne, ale w scenariuszu pierwszym, w którym nie podejmujesz walki, twoja przygoda po prostu się kończy, a w scenariuszu drugim doznajesz może różnych złamań i obtarć, ale przeżywasz.
I nie bój się, nie musisz rozumieć wszystkiego. Gotowi? W takim razie rozumienie kontekstowe, zaczynamy.
Najpierw oglądamy film bez napisów. Ever wanted to turn your nerdy card game addiction into business brilliance?
This is business.
Well, buckle up, buckaroo, because today we're mixing mana with mergers. Let's talk about how Magic the Gathering can teach you how to run a multi-billion dollar empire, or at least look like you know what you're doing.
No, we're not talking about boardrooms or quarterly reports here. We're diving into the deep, untapped potential of Magic the Gathering. It's more than just a game of wizards and dragons. It's about dominance, strategy, and yeah, tricking your competitors into thinking
you are the smartest person in the room.
First, let's break it down.
You got 5 colors, each one representing a different business strategy.
Think of them as your mana pool to get ahead in the corporate world. Blue, it's all about knowledge, strategy, and control, just like Patrick Bateman, master of deception and dominance. Red is all about aggression. Think Wall Street in the 80s, it's speed, impulse, and making risky moves.
If money is evil, then that building is hell.
Green is growth, it's building for the long term. Think of Jeff Bezos or Elon Musk pushing things to scale. Black is ambition, power, the cutthroat edge.
Whatever it takes to win.
And white, well, that's balance, stability, corporate governance, the foundation that keeps everything running smoothly. The best part? You can start playing this game with a $20 starter set, and within a few hours you'll understand the basics of creating your own strategy.
But just like in business, the deeper you go, the more complex it gets.
Deck building in Magic is like designing your perfect business plan. Whether you want a lore-accurate deck or one that's optimized to win, the strategy and creativity involved is just like building your business empire. In Magic, like in business, timing is everything.
Sometimes you bluff, and sometimes you go all in.
And sometimes you wait for the perfect moment to take control. So, are you ready to enter the world of Magic, where you can play your cards right, and I mean both literally and figuratively? Jump in, start learning, and who knows,
maybe one day you'll be running a Fortune 500 company with dragons by your side.
I was a businessman doing business.
I co sobie teraz myślisz? Ojejku, za szybko, to nie dla mnie, to nie mój poziom, muszę zobaczyć coś prostszego, dostosowanego do mojego poziomu. Bzdura! Nikt nie będzie na ciebie czekał, życie nie będzie na ciebie czekać. Ale spokojnie. Dzisiaj nauczysz się używać darmowych narzędzi, bo bardzo prawdopodobne jest to, że nie wykorzystujesz ich pełnego potencjału. Zobacz tutaj. Na YouTubie masz możliwość spowolnienia filmu. A więc teraz obejrzymy ten sam materiał
W zwolnionym tempie. Ćwiczymy rozumienie kontekstowe. Jeżeli będziesz oglądać filmy z napisami, tylko z napisami w języku angielskim, błagam, nie z napisami polskimi, proszę. Jeżeli będziesz oglądać filmy tylko i wyłącznie z napisami, będziesz ćwiczyć co? Czytanie. Brawo, czytanie, a nie słuchanie. A więc obejrzyj pierwszy raz bez napisów. Jeżeli jest za szybko, ojej, chyba to nie dla mnie. Wyłącz monolog wewnętrzny. Jeżeli to jest za szybko, to spowolnij sobie i pozwól twojemu mózgowi pracować, uczyć się ze słuchu. Okay. Pierwszy raz oglądamy bez napisów, drugi raz oglądamy bez napisów wolniej. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli po obejrzeniu tego materiału wideo pierwszy raz ledwo jesteś w stanie zrozumieć kontekst, to brawo, dokładnie o to nam chodziło. Po pierwszym obejrzeniu twoim zadaniem jest tylko zrozumieć, co się stało w kontekście. Zadaj sobie kilka pytań, takie jak: o czym było to wideo? Co było powiedziane na początku, w rozwinięciu i w zakończeniu? Jakie były elementy wideo, które możesz wyróżnić? Do tego mogą Ci pomóc rozdziały. Zobacz, dodałem je w poprzednim filmie. Po pierwszym obejrzeniu rozumiesz kontekst. Wspaniale. Po obejrzeniu drugim, trochę wolniej, jesteś w stanie może zrozumieć kilka zwrotów czy słów. To też wspaniale. Do rozumienia szczegółowego przechodzimy dopiero w trzecim kroku. I tutaj zaczyna się spisywanie słówek, powtarzanie ich i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często słyszę uczniów, którzy mówią: nie zrozumiałem czy nie zrozumiałam nic po tym wideo. Ale potem, kiedy dopytuję, nagle okazuje się, że to nic to całkowity kontekst wideo, który pozwala na ogólne zrozumienie tego materiału. Nie biczuj się i nie bądź dla siebie tak ostry czy ostra. Ta metoda jest tak skonstruowana, żeby spokojnie przeprowadzić cię przez głęboką wodę. Nikt nie oczekuje, że po wrzuceniu cię do basenu od razu zaczniesz pływać. Na spokojnie. Ever wanted to turn your nerdy card game addiction into business brilliance?
This is business.
Well, buckle up, buckaroo, because today we're mixing mana with mergers. Let's talk about how Magic the Gathering can teach you how to run a multi-billion dollar empire, or at least look like you know what you're doing. No, we're not talking about boardrooms or quarterly reports here. We're diving into the deep, untapped potential of Magic the Gathering. It's more than just a game of wizards and dragons. It's about dominance, strategy, and yeah, Tricking your competitors into thinking
you are the smartest person in the room.
First, let's break it down.
You got 5 colors, each one representing a different business strategy.
Think of them as your mana pool to get ahead in the corporate world. Blue, it's all about knowledge, strategy, and control, just like Patrick Bateman, master of deception and dominance. Red is all about aggression. Think Wall Street in the 80s, it's speed, impulse, and making risky moves.
If money is evil, then that building is hell.
Green is growth, it's building for the long term. Think of Jeff Bezos or Elon Musk pushing things to scale. Black is ambition, power, the cutthroat edge.
Whatever it takes to win.
And white, well, that's balance, stability, corporate governance, the foundation that keeps everything running smoothly. The best part? You can start playing this game with a $20 starter set, and within a few hours you'll understand the basics of creating your own strategy.
But just like in business, the deeper you go, the more complex it gets.
Deck building in Magic is like designing your perfect business plan. Whether you want a lore-accurate deck or one that's optimized to win, the strategy and creativity involved is just like building your business empire. In Magic, like in business, timing is everything.
Sometimes you bluff, and sometimes you go all in.
And sometimes you wait for the perfect moment to take control. So, are you ready to enter the world of Magic, where you can play your cards right, and I mean both literally and figuratively? Jump in, start learning, and who knows,
maybe one day you'll be running a Fortune 500 company with dragons by your side.
I was a businessman doing business.
Nie wytrzymam, przecież to jest takie proste, każdy powinien to wiedzieć, ale dobrze, oni są tutaj po to, żeby się uczyć, ja jestem po to, żeby ich nauczyć, oni nie muszą tego wiedzieć. Dobrze, wracamy. Wow! Brawo! Dobrnąłeś czy dobrnęłaś do trzeciego etapu. Gratulacje! Uruchamiamy rozumienie szczegółowe. Czytamy, a więc oglądamy jeszcze raz. Tym razem z napisami. Nareszcie. Możesz odpocząć już, tak było ciężko. To teraz odpoczniesz. Nie, nie odpoczniesz, bo oglądamy z napisami i cały czas stopujemy, stopujemy. I sprawdzamy w internecie, wyszukujemy słówko, dopisujemy meaning, czyli meaning, meaning i sobie tłumaczymy z angielskiego na angielski najpierw. Nie korzystamy z Google Translate, który przetłumaczy ci to słowo jak to słowo i nie zrozumiesz z tego nic, podając ci tylko jedną definicję. Z angielskiego na angielski tłumaczymy, a w momencie, jeśli już naprawdę nie rozumiemy, o co tam chodzi, to dopiero tłumaczymy z języka angielskiego na język polski. A więc jeszcze raz. Teraz oglądamy z napisami, bierzemy słówka, które są trudne czy zwroty, tłumaczymy je z angielskiego na angielski, potem ewentualnie z angielskiego na polski. I teraz co robimy? Zapisujemy je w dokumencie, ale nie przejmuj się, nie przejmuj się, zrobiłem to za ciebie, żebyś się nie musiał zmęczyć albo nie musiała. Zrobiłem już taki dokument dla ciebie, masz tam wszystkie słówka wypisane. Proszę.
Ever wanted to turn your nerdy card game addiction into business brilliance?
This is business.
Well, buckle up, buckaroo, because today we're mixing mana with mergers. Let's talk about how Magic the Gathering can teach you how to run a multi-billion dollar empire, or at least look like you know what you're doing.
No, we're not talking about boardrooms or quarterly reports here. We're diving into the deep, untapped potential of Magic the Gathering. It's more than just a game of wizards and dragons. It's about dominance, strategy, and yeah, tricking your competitors into thinking
you are the smartest person in the room.
First, let's break it down.
You got 5 colors, each one representing a different business strategy.
Think of them as your mana pool to get ahead in the corporate world. Blue, it's all about knowledge, strategy, and control, just like Patrick Bateman, master of deception and dominance. Red is all about aggression. Think Wall Street in the 80s, it's speed, impulse, and making risky moves.
If money is evil, then that building is hell.
Green is growth, it's building for the long term. Think of Jeff Bezos or Elon Musk pushing things to scale. Black is ambition, power, the cutthroat edge.
Whatever it takes to win.
And white, well, that's balance, stability, corporate governance, the foundation that keeps everything running smoothly. The best part? You can start playing this game with a $20 starter set, and within a few hours you'll understand the basics of creating your own strategy.
But just like in business, the deeper you go, the more complex it gets.
Deck building in Magic is like designing your perfect business plan. Whether you want a lore-accurate deck or one that's optimized to win, the strategy and creativity involved is just like building your business empire. In Magic, like in business, timing is everything.
Sometimes you bluff, and sometimes you go all in.
And sometimes you wait for the perfect moment to take control. So, are you ready to enter the world of Magic, where you can play your cards right, and I mean both literally and figuratively? Jump in, start learning, and who knows,
maybe one day you'll be running a Fortune 500 company with dragons by your side.
I was a businessman doing business.
Na sam koniec, po przejściu tych trzech kroków i przyswojeniu sobie nowych słów, polecam obejrzeć film jeszcze raz, tym razem znów bez napisów. Dlaczego to takie ważne? No bo jak stać się native speakerem bez wyjeżdżania za granicę? Musimy oszukać nasz mózg, że nowy język jest nam niezbędnie potrzebny do przetrwania. Samo poznanie nowych słów to za mało. Musimy je ponownie usłyszeć w kontekście, żeby nasz szaro-różowy przyjaciel, czytaj mózg, zaczął je traktować jak coś naturalnego. Brzmi jak spekulacja. To coś więcej.
Ja sam nauczyłem się języka angielskiego z poziomu A1 do C1 właśnie tą metodą. Wszystko dzięki filmom, grom, internetowi i muzyce. W wieku 14 lat zdałem egzamin C1 Advanced bez wyjeżdżania za granicę na dłużej niż ślub kuzynki. Wiem, że to działa, bo sam jestem tego przykładem. Tak, ta metoda wymaga od ciebie odwagi i samodzielności, szczególnie na początku. Ale gdy przełamiesz pierwsze blokady, zostawisz innych daleko w tyle. Podczas gdy inni będą wkuwać gramatykę z książek, ty będziesz rozwijać swoje pasje, zdobywać nowe hobby i ładować kolejne poziomy języka angielskiego niemal bez wysiłku. Kliknij subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Skomentuj to wideo i napisz, jaka jest Twoja ulubiona metoda nauki języka angielskiego. Zostaw także łapkę w górę, bo to pokazuje mi, że to, co robię, ma sens i daje Ci wartość. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No dobra, skończyłem. Czy to załatwia mój dług?
<laughs> Załatwia dług? <laughs> Panie pan, pan będziesz robił dla nas do końca życia.
Nie, ale jak?
<laughs> Następny film zrobisz pan o komiksach.
Komiksach? Ja nie znoszę komiksów.
<laughs> Oglądasz to jeszcze raz?
Niesamowite!
Sobie piszesz w dokumencie wszystkie słówka i zwroty.
Lubisz. Nauka przez zabawę. Wracamy do programu.